No cześć misiaczki, cześć skorpionki. Kochani, lecimy z waszym czytankiem na listopad. Na listopad. W listopadzie gdzieś chyba pod koniec, jeżeli dobrze pamiętam, będzie retrogradacja Merkurego. Zacznie się. To oznacza, że ta energia retrogradacji może już się pojawić wcześniej, tam gdzieś pewnie około połowy listopada. Także wiecie, no, wiecie, co to może oznaczać. No nic, zobaczymy, zobaczymy, jak to wyjdzie u was w kartach. Na wagusie to w każdym razie działa, bo przed chwilą robiłam wagę i rzeczywiście no nie urywa tyłka, jeżeli chodzi z tą energią, jeżeli chodzi o tą energię listopadową. Znaczy w pracy im urywa, tylko w miłości nie. A zobaczymy, co u skorpionka. Pamiętajcie, że w wedyjskiej astrologii większość z was, którzy mnie teraz słuchacie, jest wagą. Dlatego sprawdzajcie również wedyjskie znaki, dobra? Misiaczki. Dobra. Skorpionek, ym, miłość. Najpierw miłość, dobra? Miłość, związki, relacje. Miłość, związki, relacje. O, okej. Jaka jest rada w takim razie na to? Hmm. Kurde. No, ja wam muszę powiedzieć, co mówią karty. Nawet jeżeli wy, wy się możecie ze mną w ogóle nie zgodzić. Sama się mogę nie zgodzić ze sobą. A i tak wam powiem, co mówią karty. A wy i tak zrobicie swoje, no to to nie o to chodzi. Ale kurde blade. O co to może chodzić? Karty czasami są takie przewrotne, nie? Pokazują takie jakieś energie, których sobie nie uświadamiamy. Kurde blade.
Wspól... O! Hmm. Wspólna energia, bo ja mam dwie historie i wy możecie pytać, a co dla singli, co dla związków? Ogólnie teraz mówię, dla skorpiona, ok? Wspólna energia to jest energia jakiegoś naprawiania lub powrotu do czegoś, co albo już było i się skończyło, albo jest i się nie może skończyć. Naprawianie lub powrót. Wspólna energia. Z tym, że dla tych, którzy w tym są cały czas, coś tu trzeba jeszcze zobaczyć, zanim się to zakończy. Dla tych, którzy zerwali, odeszli, ale teraz to wraca, jest pokazane zostaw, nie wracaj. Czyli mamy dwie takie grupy skorpionów i to jest bardzo konkretnie u was oddzielone, że jeżeli my jesteśmy od jakiegoś czasu w czymś, co być może nie ma przyszłości, przynajmniej my nie widzimy nadziei na zmianę i postanawiamy w tym miesiącu zacząć zupełnie nowe życie. Odchodzimy, rozwodzimy się, wyprowadzamy, nie wiem, cokolwiek. To energia czy rada dla tych ludzi, którzy dopiero w tym miesiącu ewentualnie podejmują decyzję, żeby już to rzucić, rada jest taka, żeby jeszcze się temu przyjrzeć. Żeby się jeszcze temu przyjrzeć. A ym, rada dla ludzi, którzy już dawno zostawili, znaczy nie wiem jak dawno, no ale już zostawiliście i teraz nagle zaczyna do was to wracać. Gdzieś tam gadacie, rozmawiacie, ktoś się odezwie do kogoś. Tutaj mam pokazane, nie, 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 zostaw, zostaw, porzuć. A to jest zupełnie inna rada dla tych, którzy w, w tym tkwią, a dla tych, którzy to już porzucili i teraz to przyłazi. Zupełnie inna rada, weźcie to pod uwagę. Dobra, ta pierwsza historia, słuchajcie. Dla wielu z was, jeżeli ja mam pokazane karty, nie mam, nie mam tu nadziei, nie widzę przyszłości, nie widzę możliwości, nie, nie wydaje mi się, że to naprawimy. Otwieram się na nowe życie, nowy początek. Dla wielu z was być może to jest dobre, co robicie. Być może wy macie rację, że chcecie nowego początku, ale karta rada mówi, jeszcze się temu przyjrzyj, jeszcze tego nie kończ, bo nie do końca cała lekcja została odrobiona. Nie do końca cała lekcja została odrobiona. Co to może oznaczać? Słuchajcie, jeżeli na przykład ktoś ma niezbyt dobry związek ym, swój własny, nie? I chce z niego wyjść, ale wychodzi z tego związku obecnego, bo zobaczył nową osobę, bo poznał nową osobę, czyli przenosimy się z jednego do, do drugiego, no, moglibyście się rozczarować, że to nowe niewiele się różni od tego starego.
I to ma sens, jeżeli pomyślimy o, o energii, że na przykład jeżeli my przez ostatnie dziesięć czy piętnaście lat byliśmy w jakiejś negatywnej energii, to będąc w tej negatywnej energii, czyli będąc w tej relacji niezbyt dobrej, kogo my tak naprawdę możemy przyciągnąć? Kogo nowego my możemy przyciągnąć? Niestety, no przynajmniej w tym wypadku to, co tu wyszło, jest niebezpieczeństwo, że to nowe, które tak nagle się zaświeci, wow, nowe życie, nowy człowiek, nowe coś tam, to może być tylko i wyłącznie powtórka z rozrywki. Czyli przyciągamy bardzo podobne do tego, co mieliśmy już, tylko nam się wydaje, że to jest lepsze, bo to jest nowe. A może się okazać, że wcale nie będzie lepsze. No. Jeżeli nie chcecie się rozstawać, ale tracicie nadzieję na coś, to jest pokazane, żeby jeszcze tego nie porzucać, tylko próbować naprawiać lub budować. Nie wiem, co by tam ktoś chciał budować. Jeżeli macie dobrą relację, ale na przykład mieliście plan kupna domu, albo budowy domu, albo przeprowadzki, nie wiem, jakiś wspólny plan i w tym miesiącu tak trochę tracicie nadzieję i zaczynacie myśleć, że może to trzeba porzucić. Ja mam pokazane, że nie trzeba porzucić, tylko być może trzeba ugryźć z innej strony. Na przykład, jeżeli ktoś starał się o, na przykład o co się można starać, o kredyt, o, na mieszkanie czy na dom i są same problemy i tracicie nadzieję, że to przyjdzie, to możliwe, że trzeba będzie, bo jest pokazane, nie porzucaj tej, tego pomysłu, nie porzucaj tego planu, ale być może musisz się postarać w innej instytucji, na przykład iść do innego banku. To jest tylko przykład oczywiście. Jeżeli pasuje wam to, co mówię, no to, no to mówię, no to to może być dla was. Um, także kochani, tak ogólnie, ogólnie dla ludzi, którzy tracą nadzieję na coś, co by to nie było, czy chodzi o związek, czy chodzi o coś razem, co robicie, i zaczynacie myśleć o czymś zupełnie nowym. To nowe to może być też, mówię, inwestycja, przeprowadzka, nowy związek, nowa osoba, ważne wiadomości, ważne dokumenty, ważne załatwienia. Coś zupełnie nowego. To ja mam pokazane, okej, okej, no dobrze, być może macie rację, ale coś starego jeszcze cały czas na was działa. I nie jest to jeszcze odpuszczone, nie jest to uwolnione. Jeżeli jesteście osobą, do której przyszedł jakiś człowiek i razem sobie budujecie życie, a on jest nierozwiedziony cały czas z kimś tam, z kimś tam, no to z kim my sobie budujemy nowe życie? Z człowiekiem, który cały czas ma żonę męża?
No być może to jest takie coś. Dlatego jest pokazane, uważaj, co budujesz, z czym, z kim, co planujesz, bo coś starego cały czas ma wpływ. Cały czas tu jest. Nieodrobiona lekcja, nieodpuszczone, nieporzucone. Natomiast, no mówię, dla tych, którzy chcą porzucić coś, bo to już nie ma sensu, ale tak naprawdę w głębi duszy chcecie, żeby to było, to jest pokazane, poczekaj, może można to jeszcze naprawić, zbudować, załatwić, ale ugryźć z innej strony. Mm-hmm. Druga historia, która może być dla singli, ale nie musi, bo jest pokazana rozmowa i ratowanie czegoś przed upadkiem. No, naprawmy ten problem. Nie cierpmy już. Ktoś przychodzi, odzywa się, och, moje cierpienie się zakończyło, bo odezwał się do mnie. No. Naprawa czegoś przed upadkiem. Ym, że szkoda będzie to zaprzepaścić, szkoda będzie to spisać na straty, choć spróbujemy jeszcze raz. Ja mam pokazane, żeby sobie już dać spokój. Ja mam pokazane przeszłość, zostaw w przeszłości. Taką mam radę pokazaną dla was. Przeszłość zostaw w przeszłości. Także no, nie wiem, co wam jeszcze mam powiedzieć na ten temat. Możecie dostać ważne wieści. Możecie się dowiedzieć, że ktoś z kimś innym coś naprawia. I też jest pokazane, trzeba to już całkowicie zostawić tam, gdzie było. Już wybaczyć, odejść, nie wracać, nie myśleć, porzucić. No. Porzucić jakieś emocje, coś, co wam nie służy. Do niektórych z was próbuje wrócić energia, która wam nie służy. I jest pokazane, zostaw to. Ale to przylatuje do mnie, to jest pasjonujące, to jest fajne. A może by tak naprawić, bo przynajmniej nie będę cierpieć. Zostaw to, co było tam, gdzie jest, czyli w przeszłości. No, do, do przemyślonka, kochani. Jak wy to tam e, rozumiecie, jak to tam u was jest, dobra? Także, kochani, to była miłość, teraz praca. P, R, hmm. No co to w ogóle się dzieje z tą pracą? Co to się wydarza? Praca. Praca, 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 praca. Skorpionu. Kochani, A weźcie mnie oświećcie. Jak się idzie do celu wymarzonego, nie robiąc nic? Hmm. Może jest jakiś pomysł? Kurde, może Skorpion ma jakiś pomysł. Chcę być gwiazdą, chcę mieć sukces, chcę gdzieś tam osiągnąć ten cel, ale a, nie będę robić, nie, nie będę się komunikować, nie będę, nie, nie wiem, czegoś nie będziecie. Co to jest? No, jeżeli to nie pasuje, co powiedziałam, bo jeżeli pasuje, no to rany boskie, weźcie się, kurde, zastanówcie nad tym, gdzie my to idziemy. Co my to robimy w ogóle, gdzie my chcemy dojść? No bo tu jest za mało działania. Okej, może jest mini wypalonko, to się zdarza, zwłaszcza jesienią. A no to z tym se trzeba będzie poradzić. Ale kochani, jeżeli to jest nieprawda, co powiedziałam, jeżeli to w ogóle nie jest wasza energia, być może wy się będziecie zastanawiać nad kierunkiem. Czyli niby wiemy, niby robimy, staramy się, pracujemy nad tam, cokolwiek tam robicie, pracujemy nad czymś tam. Nie jesteśmy wypaleni, bo niektórzy są, ale jeżeli to nie jest wasza, jeżeli nie jesteście w tej grupie, nie czujemy się wypaleni, działamy, wiemy, że idziemy w stronę jakiegoś sukcesu. Czy może być tak, że się ktoś zacznie w tym, w tym miesiącu zastanawiać, czy to jest dobry kierunek? Czy wszystko to, co tutaj mam zaplanowane, czy to jest na pewno dobra droga? Czy to jest dobry kierunek, dobra droga? Niektórzy czekają na jakieś wieści i te wieści strasznie powoli idą. Strasznie powoli. Hmm, ciekawe. To jest strasznie ciekawie pokazane. Bo to tak wygląda, jakby ktoś chciał być gwiazdą, ale nic nie robić, żeby być tą gwiazdą. A tutaj się okazuje, że trzeba zacząć coś robić. Misiaczki. Ja wiem, że wy jesteście gwiazdy wielkie, ale co, co, to, co to za jakieś mini wypalonko? Albo co to za jakieś dziwne, kurde, nie wiem co. Bardzo mnie to zastanawia. Bardzo. Może wy komuś czegoś nie mówicie? Wiecie, jak to wygląda? Słuchajcie, bo ja cały czas mam w głowie jedną rzecz. Że ktoś ma jakiś Cel, nie zgaduję w ogóle jaki. Powiem ogólnie, ogólnie, ogólnie. Cel i wszystko fajnie, pięknie, ładnie, ale gdyby można było tak połowy rzeczy nie robić, które są potrzebne, żeby ten cel osiągnąć. To jest tak, jak na przykład chcemy pomagać ludziom, ale, albo chcemy być dla ludzi, ale nie chcemy się spotykać z ludźmi. To jest taki, taki przykład, coś takiego, co jedno drugie wyklucza. Czyli coś chcemy, żeby było i wiemy, że to jest jakiś tam nasz cel, ale jednocześnie coś, co jest potrzebne, co jest jakby, no być może jakimś niechcianym przez was kawałkiem tego celu, to tego chcielibyśmy nie robić. A mogę się nie spotykać z ludźmi. O, chcę napisać książkę i chcę być, nie wiem, pisarzem, czy tam kimś tam, kimś tam, ale nie chcę podpisywać później tej książki. Nie chcę się spotykać z fanami, czy tam z kimś tam, nie? To jest tylko przykład oczywiście, ale to jest na takiej zasadzie trochę. Trzeba będzie, to, to jest jakaś walka wewnętrzna, to jest tak, jakby ktoś z jednej strony był do czegoś stworzony i wszystko pięknie tu może iść w dobrym kierunku, a z drugiej strony coś w środku siedzi. Ja nie wiem, co to jest, być może wy wiecie. Coś siedzi w środku w człowieku, co tak wa- walczy, takie dwie jakieś strony, walczy, jedno z drugim walczy, coś tam walczy w środku. No, jeżeli nie macie nic z tych rzeczy, co powiedziałam, to być może jakieś kłótnie na terenie pracy. I wtedy ta walka nie jest w środku, w człowieku, tylko pomiędzy ludźmi. Kłótnie na terenie pracy. Jest też pokazana rywalizacja o stołek. Stanęłabym do tej rywalizacji. Ci, którzy rzeczywiście myślą o jakichś awansach, stanęłabym. No, dlatego, że ogólnie macie dobre karty. Jedyne, co mogłoby was zastopować, to brak działania. Brak działania i zastanawianie się, czy to jest dobry kierunek. Albo niechęć do robienia jakiejś części, jakiejś, nie wiem, dwadzieścia procent tego, co mam zrobić, to ja, czy ja mogę tego nie robić, a i tak mieć to, co chcę mieć zrobione. Nie wiem, co to jest, nie zgaduję. Wasza karta rada, pracujemy. Traktujemy to jak coś, co muszę zrobić. Chcecie być pisarzem znanym? Musicie się przyzwyczaić do tego, że trzeba na przykład, nie wiem, podpisywać książki. Albo że trzeba codziennie usiąść i napisać y, z pięć stron na przykład, y, no jak się mówi, no nie wiem, to teraz się nie mówi rękopisu, ale wiecie, o co mi chodzi. No. Pracuj i traktuj to wszystko, nawet te fragmenty, których nie chcesz robić, traktuj to jako pracę. Przyłóż się do pracy. No. Praca, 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 praca. Strasznie dziwne to było. Sorry, skorpionki, które w ogóle nie wiedzą, o co ja powiedziałam. Bo powiem szczerze, ja chyba sama nie wiem, co ja powiedziałam. No dobra. Jeżeli to nie było wasze, idźcie na ascendent, idźcie na księżyc, dobra?
Na spokojnie. Jaki cel jest możliwy do osiągnięcia przez Skorpiona w tym miesiącu? Wyjście z cierpienia, zakończenie cierpienia, dowiedzenie się prawdy, poznanie prawdy. Wejście na drogę do olśnienia i to olśnienie prowadzi do podjęcia dobrej decyzji. Tak jakbyście prawdę poznali. Do osiągnięcia. Podjęcie decyzji na temat celu. Podjęcie decyzji, która nie była możliwa do podjęcia, bo nie wiedzieliśmy czegoś, a teraz o, listopad, hmm, już wiem. Nie wiem, co to jest, no ale... Wyjście z cierpienia. Podjęcie decyzji na temat zdrowia, leczenia, na, tem- na temat życia. To mi nie daje szczęścia. To nie jest moja droga. Muszę podjąć decyzję. Podjęcie tej decyzji. Możliwe do osiągnięcia. No dobrze. Skorpionek z każdym znakiem zodiaku. Skorpionek każdym znakiem. Od baranka do rybeczek. Od baranka do... Jeszcze raz, jeszcze raz. Od baranka do rybeczek. Jeżeli macie osobę spod znaku baranka, dogadanie się, nieopuszczanie kogoś, powrót do kogoś, wspólna terapia, zrozumienie, rozmowa. Jeżeli macie byczulisia, zakończenie walki, plany, patrzenie w przód, do przodu, planowanie czegoś, światełko w tunelu. Jeżeli macie bliźnięta, ktoś jest poirytowany czyjąś pracą albo brakiem współpracy. Ktoś nie, no tu są dwie karty nieskupiania się na sobie. Przynajmniej jedno z was nie skupia się na waszej relacji. Jeżeli macie osobę spod znaku raka, stabilizacja, stabilny związek, jakaś żona, mąż, stabilny związek czyjś i niestety być może problem, żeby się dogadać, a być może problem na polu romansowym. Problem. Jeżeli macie osobę spod znaku lwa, odpuszczanie, odpuszczenie, wypowiedzenie czegoś, ale niemożność podjęcia ostatecznej decyzji. Jeżeli macie pannę, uwolnienie w dwóch kartach, totalne uwolnienie, wyjście na wolność. Być może Wybranie, żeby zostać singlem. No, wyjście na wolność, dosłownie wyjście na wolność. Um, jeżeli macie wagusie, mm, nie wiem, kurde, tak jakby bujanie w obłokach, jakieś romanse, jakieś zakochanie. Ktoś jest zadłużony, zakochany, taki gdzieś bujający w obłokach, żeby tylko się nie rozwaliło, żeby tylko się nie zakończyło, ale ja nie wiem, czy tu coś jeszcze jest innego, oprócz tego, co powiedziałam. To jest takie nienamacalne, nierzeczywiste, trochę bujanie w obłokach. No ale przynajmniej się nie zakończy, przynajmniej się nie rozpadnie. No, no, no ale co? No nie wiadomo co. Strasznie dziwne. Kurde, sorry, miśki. Dwa skorpiony. Ulga i zakończenie dylematu, podjęcie decyzji lub zakończenie romansu. Ale ulga. No więc ze strzelcem ktoś nie będzie dawał kolejnej szansy, bo nie chce dać się zranić. Albo ktoś wam nie daje szansy, nie rozwija waszej relacji, bo się boi zranienia. Nie ma jakiejś ostatecznej decyzji, co dalej z tą relacją. Jeżeli macie koziorożca, jest pokazane, że ktoś próbuje na siłę pokonywać przeszkody, bo nie widzi innej możliwości, nie wie, co innego mógłby zrobić i próbuje, ale jest mu ciężko. Jeżeli macie wodnika, podejrzliwość, brak zaufania, alkohol, alkoholik, osoba zamknięta, osoba nieczuła, niekochająca, zamknięta na emocje, narcyz, nie ma zaufania, bardzo dużo negatywizmu, albo ktoś choruje. I wtedy ta, to wszystko, co powiedziałam inne, jest nieprawdą, bo to nie jest wasze, tylko choroba, czyjaś choroba. Raczej mężczyzny. Jeżeli macie osobę spod znaku ryb, powiem tak, może być problem z tą relacją. Czy to oznacza, że się zakończy ta relacja? Być może. Czy to oznacza, że będzie się psuła jeszcze bardziej, że będzie jeszcze więcej problemów? Być może. Na pewno jedno jest pewne. Trzeba się temu przyjrzeć. Czy my jesteśmy w stanie tu jeszcze coś naprawić? Czy my powinniśmy to kontynuować? Więc jeżeli chodzi o ryby, trzeba się temu przyjrzeć. Może też być tak, że ktoś jest zraniony czymś innym i my będziemy musieli osobę wesprzeć. Wesprzeć. No, misiaczki. Co osoba, którą macie w głowie, chciałaby wam powiedzieć? Czasem nie mogę zasnąć, myśląc o tobie. O, no dobrze. Misiaczki, tyle. Pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach. Pamiętajcie, żeby iść na wedyjskie znaki, na ascendent, na księżyc, czy to zachodnie, czy to wedyjskie. Jeżeli tu nie ma waszej historii, bo nie musi być tutaj waszej historii, także może być gdzie indziej. I kochani, widzimy się niedługo, a na razie buziaczki. Pozdrowionka. No i pa pa.